Jak już wspomniałem wcześniej, gdy życie na Ziemi stanie się coraz bardziej uciążliwe
And he went on said, uh, earlier, that life on this planet becomes more and more difficult.
i klęski żywiołowe coraz częściej będą odnotowywane na powierzchni Ziemi,
And calamity will strike the planet more and more frequently.
wówczas duchy skierują całą swą uwagę, by przekonać religijnych liderów, by ci wszyscy na całym świecie wpoili ludziom do umysłów ważność niedzieli jako dnia świętego.
And at that time, it's going to all the to impress religious leaders bring before the masses of the earth the, the sacredness of Sunday.
Rozumiecie? Oni będą nauczali o świętości niedzieli.
They will teach Sunday and with religious leaders towards a thousand years
Przywódcy religijni, ufając duchom, będą oczekiwać tysiąca lat szczęścia i pokoju dla ludzkości, dlatego dołożą wszelkich starań, by propagować niedzielę jako dzień święty.
they will call the Holy Then laws passed by government.
Wówczas rządy państw zatwierdzą prawa ustanawiające niedzielę właściwym dniem odpoczynku.
Now, when one person asked, what's going to happen to people who don't believe in recommendation?
Wtedy jedna osoba zapytała, a co z ludźmi, którzy nie poprą rekomendacji otrzymanych od duchów?
The priest said, that's no problem at all.
Kapłan powiedział, to kompletnie nie będzie problemem.
Laws by government.
Rządy państw ustanowią prawa z niedzielą i przymuszą ludzi do ich przestrzegania bez znaczenia, czy ktoś w to wierzy, czy nie.
Laws laws and laws
Osoby egzekwujące prawo wyjaśnią społeczeństwu i jasno obwieszczą, że prawo to jest konieczne do zapewnienia wszystkim pomyślnego życia.
make it clear to ensure the well-being of all people.
Powiedział, takie prawo zostanie już niedługo wprowadzone.
The law passed, no effort at all.
A następnie wspomniał fakt o czcigodnym Dniu Słońca.
And then he, he went on and said about the fact that um, uh, the venerable day of the sun, which in ages past was such an irritant to the Creator.
Kult tego dnia w zeszłych wiekach wzbudził gniew Boga. Wielkie narody, a także mniejsze, wszystkie były zaangażowane w kult słońca.
The, the great nations smaller ones were all involved in sun worship. And in those days, the Creator found teaching of worship of the sun to be a terrible irritant.
W tamtych wiekach Stwórca gniewał się na czcicieli słońca. Kapłan powiedział, ta historia znowu się powtórzy.
He said, going again to take place,
Jednak zamiast słońca będą czcić niedzielę jako dzień święty.
not in remembering Sunday to keep it holy.
On wypowiedział zdanie, którego nigdy nie zapomnę.
He says, by of the day upon which has day as his
Powiedział, czczenie niedzieli oddaje hołd szatanowi. Ponieważ szatan wybrał ten dzień jako swój dzień, a ponadto namaścił go swoim autorytetem i mocą.
and power, okay, he receives honor.
Możesz chwalić Boga, lecz jeśli czcisz niedzielę, to tym aktem oddajesz hołd szatanowi.
You got worship.
Czyż to nie jest coś? Więc czy teraz już rozumiesz, dlaczego w ciągu jednego tygodnia przestudiowałem aż dwadzieścia osiem biblijnych lekcji, a także zacząłem chodzić do kościoła w szabat?
Can you understand now why I had twenty-five to go and I never missed
I nie opuszczałem nabożeństw sobotnich, chyba że przez wzgląd na chorobę.
The issue of
Kwestia dnia kultu pojawiła się na tamtym spotkaniu. Tak. Czy wymieniono jedynie niedzielę?
was Sunday.
Tak.
Now you see, the priest said, yes, has Satan has chosen Sunday as his day.
Zrozum, kapłan powiedział, szatan wybrał niedzielę jako swój dzień. Stwórca natomiast wybrał siódmy dzień tygodnia.
Creator has chosen the Seventh day of the week.
Lucyfer także wybrał swój dzień.
Lucifer has chosen saw the first day of the week, Sunday.
Wybrał pierwszy dzień tygodnia, niedzielę. Rozumiesz?
And regardless of what people claim
Ludzie mogą twierdzić, że czczą Boga Stwórcę, lecz świętując niedzielę oddają szacunek i hołd szatanowi.
God, Creator, by observing that day, that particular day, they are bringing homage and respect.
W tamtym momencie miałeś dwadzieścia lat.
Now, at that time, you're about twenty years old or so.
Tak, czy słyszałeś wówczas o adwentystach dnia siódmego?
Have you ever heard of Adventist?
Nigdy w życiu. Oni nic nie wspominali o adwentystach dnia siódmego.
In that they talk about Adventist.
Oni mówili konkretnie o grupie adwentystów, ale słowo adwentysta było wspominane.
Well, they talked about the word Adventist was mentioned.
Kapłan powiedział, nekromancja, o której wspomniałem wcześniej,
The priest was telling us that uh, necromancy, as I mentioned earlier,
jest ufnością, jakoby umarli przechodzili do wyższego stanu egzystencjonalnego.
the belief that the dead are going to the higher state of existence, et cetera. And he says for centuries, friendly demons work very
Kapłan powiedział, przez całe wieki przyjazne demony pilnie pracowały, by wnieść we wszystkie religie wiarę w nieśmiertelność ludzkiej duszy.
to establish and uphold in the religious convictions of all people the belief that man has an immortal soul.
Rozumiecie? Następnie zaczął zachwalać to, jak bardzo szatan jest sprytny, to jak udało mu się zwieść w tym cały świat i to w erze wielkiej wiedzy naukowej i oświecenia.
He boasted about the fact that the master is so smart and that he has deceived the whole world, even this, in this age of great scientific knowledge and, and understanding. Then one person raised hand.
Wówczas jedna z osób podniosła rękę, a kapłan pozwolił jej zabrać głos.
Something? He said, what about the Adventists?
I padło pytanie, a co z adwentystami? Nie możemy przecież zaliczyć ich do grona wierzących w nieśmiertelność duszy.
You can't count them dead.
I zadał pytanie, jak to się dzieje, że adwentyści nie mogą ulec wielkiemu zwiedzeniu?
Then I got a question. What about, how come the, they, they can't fall under the great deception?
Kapłan powiedział, masz rację, przepraszam, zrobiłem błąd.
He said, you, you, you're right. Apologize, says here, I, I made a mistake. When I mentioned uh, all the millions of people that on the face of the planet, everybody there was honoring the, the great master.
Kiedy mówiłem o milionach ludzi na obliczu całej ziemi, wiecie, każdy z nich czcił szatana, to zapomniałem o adwentystach.
I forget that there's so few in number considering the of people I didn't even mention, think of mentioning it.
Jest ich jednak niewielka grupa. Przy wspomnianych milionach uznałem, że nie warto o nich wspominać.
So I'm sorry.
Przepraszam za to.
Then he says,
Kapłan dodał, po drugie argumentem, który chroni ich przed zwiedzeniem, i zaraz to wyjaśnię.
the reason why can fall under the great deception, let me explain about it.
Dalej powiedział, moje kolejne oświadczenie zaniepokoi wielu z was, ale to, co wam powiem, jest szczerą prawdą.
Now he says, my next statement is going to upset some of you. What I'm telling you is honest truth, it's, it's factual, it's reality.
To fakt, to rzeczywistość. Ze względu na fakt, że adwentyści przestrzegają biblijnego szabatu, pamiątki stworzenia, która wskazuje na Stwórcę i gloryfikuje go, to fakt ten sprawia, że jest niemożliwym, żeby duchy demonów mogły ich zwieść.
The fact that the observe the biblical Sabbath of creation and reverence creation, it makes it impossible for the spirits to deceive them.
Dana została im nadzwyczajna pomoc i genialna duchowa intuicja.
They are given very special help and great spiritual insight.
I dodał, posiadając te zaszczyty, są czymś więcej niż tylko zwykłymi ludźmi.
And he said, under these conditions, they are more than
I to zdanie wsiąkło we mnie o tak.
just like this.